Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, w którym idę na górę o nazwie Bishorn. Jest to szczyt o wysokości 4151 metrów. Nie jest to technicznie trudna góra, jedyna trudność to lodowiec, który też nie jest jakiś duży, nie ma tam potężnych szczelin, oraz długość trasy, ponieważ całość zajmuje około 13 godzin, jeżeli mówimy o jednym dniu, a suma przewyższeń to około 2400 metrów. Jestem równo 10 miesięcy tutaj po wejściu właśnie na Matterhorn, po moim pierwszym tak naprawdę kontakcie z jakimś czterotysięcznikiem. Moja fizyczna teraz wydolność jest trochę słabsza, mimo że codziennie w pracy tak naprawdę, jak zliczyłem, robię około 10 kilometrów. Zobaczymy wszystko tylko, jak to się przełoży na moją sprawność ogólnie górską, że tak powiem. Także muszę się jeszcze spakować, dopakować, schować wszystkie sprzęty, kamery i możemy iść w górę. Powoli się tutaj już, powiedzmy, trochę wypłaszcza. Do schroniska zostało mi jakieś jeszcze 500 metrów, ale muszę się ubrać, bo tutaj już zaczyna bardzo mocno wiać. Ten wiatr tu bardzo mocno śmiga. Robi się za mną coraz jaśniej. Myślę, że czołówkę tutaj już mogę spokojnie wyłączyć. Ale no przede wszystkim to muszę się ubrać. Jestem na wysokości 2441. Schronisko jest na około 3200, więc zostało mi jeszcze troszeczkę w górę. Zrobiłem już 760. No to zostało mi jeszcze 760 około. <laughs> Ale zimno, nawet rękawiczki założę. Mam też czapkę zimową. I to nawet nie byłby głupi może pomysł, żeby ją teraz założyć, bo jednak przez to, przez czapkę z daszkiem trochę jednak przewiewa i przez kaptur. A nawet słyszę, że tam będzie po prostu mega, mega zimno. Ten wiatr jest taki właśnie już wysokogórski, lodowcowy. O, piękna czapka zrobiona przez moją mamę. Można powiedzieć czapka na zamówienie.
Moja najlepsza, ulubiona górska czapka. Dziękuję, mamo. O, jak ciepło od razu. Jest z wełny. Jest, powiedzmy, nie wpuszcza. Jakby to powiedzieć? Powiedziałbym, że jest przewiewna, ale to źle świadczy o niej na wiatr, a właśnie jest bardzo dobrze oddychająca. O, może tak powinienem <laughs> powiedzieć. Produkcja domowa. Będzie teraz trochę lżej. A robiąc szybko wysokość, trzeba naprawdę pamiętać o dobrym nawodnieniu. I jak wysokość rośnie, właśnie też już 3,5 powyżej 4, no i wiadomo, jeszcze wyżej też trzeba dbać o nawodnienie, bo choroba wysokogórska bardziej nas wykończy, jeśli jesteśmy odwodnieni. To jest bardzo, bardzo ważne. Widzę już schronisko u góry. Zostało mi, myślę, między jakoś 300-400 metrów w górę. Tam zrobię przerwę, myślę nawet półgodzinną, żeby trochę się zregenerować, bo jednak zapierdzielam ostro w górę. Widoki są nieziemskie, a to dopiero jeszcze wszystko przede mną. Te widoki najlepsze jeszcze przede mną. Już się nie mogę doczekać.
Jestem na schronisku, doszedłem do schroniska. No to ostatnie metry nie były takie proste. Nawet muszę powiedzieć, że mocno dostałem w tyłek. Trochę się zaczyna chmurzyć i dlatego też wyszedłem tak wcześnie rano, ponieważ o godzinie 18 około mają tu być deszcze i burze. Zostało mi w górę jeszcze 886 metrów, więc spoko. Widziałem też jakichś ludzi, że są u góry, szli po prostu po lodowcu. Jest to dla mnie super informacja, ponieważ będę po prostu szedł po śladach. To jest mega komfortowe, chociaż ten lodowiec też nie ma dużo szczelin. Jednak mamy dopiero początek sezonu letniego, więc jeszcze jest trochę więcej śniegu niż jakbym tu przyjechał w sierpniu. Tam widać Matterhorn, tam widać Zinalrothorn. Wiele tutaj widać. Na szczyt mam 3 godziny, 880 bodajże coś metrów, niecałe 900, uściślijmy, skróćmy sobie i trzeci czterotysięcznik będzie odhaczony.
Jest godzina zaraz 9, zrobiła się niesamowita lampa. Przebrałem się, ściągnąłem tą czapkę, założyłem tą szerpowską, <laughs> moją ulubioną w góry. Ściągnąłem też bluzę, bo zaczęło się po prostu ze mnie lać. I jeszcze dwa razy mocniej posmarowałem się kremem, więc powinienem przeżyć dzisiaj. To jest tak naprawdę, muszę podsumować już na samym początku, że to będzie nudny szlak. Będzie się szło po śniegu w górę, po lodzie. Tam widzę, że jest jakieś nachylenie miejscami 45 stopni w jednym miejscu, a tak to 40, 35 wygląda na to, więc nie powinno tutaj nic tak naprawdę stanowić problemu. Jedyne co, to na pewno będzie to wysokość. Oj. Oj. Zaczęło mocniej wiać. To taki zimny, zimny mega wiatr. Założyłem kurtkę, od razu mi się lepiej idzie. Ten wiatr tak trochę wybijał z rytmu, muszę powiedzieć. Jak do tej pory jestem na 3800 około. Jak do tej pory nie było żadnej szczeliny. Żadnej możliwości wpaść nawet do szczeliny, nic kompletnie. Zostało jeszcze 300 metrów w górę. W pionie. No, pogoda jest ładna. Pogoda daje radę, poza tym wiatrem. Ale może lepiej, tak to by było tak lampiście, tak gorąco, a tak to chociaż to się jakoś powiedzmy zeruje. No, 300 metrów w górę. Dajesz, chłopie. Na szczyt zostało mi jakieś 50 metrów w przewyższenia. Już tuż, tuż jest, ale widzę, jak tam wieje. Tutaj jeszcze jestem troszeczkę schowany. Wow, po prostu kłęby śniegu zapierdzielają. No tu też dojdzie, ale jednak tam widać ten śnieg na grani, na szczycie.
A ja tutaj jeszcze sobie zrobię przerwę. Chwileczkę. Po prostu muszę zjeść, muszę się napić. Wyznaczyłem sobie, że co godzinę, tak 50 do godziny będę pił. I właśnie zrobiłem godzinę 40 bez niczego, więc muszę nadrobić płyny. Czuję, że lekko mnie głowa boli. Na pewno jest to siła przewyższenia i wysokości, ale no mocno dostałem po tyłku. A jeszcze trzeba zejść na dół. Ale po tym lodowcu będzie się bardzo przyjemnie schodziło. Po prostu szybciutko. Schronisko jest na 3000 metrów, więc nigdzie nie było podejścia do, jakby zejścia idąc tutaj od schroniska. Także tylko teraz będę już szedł w dół, jak wejdę zaraz na szczyt, na wierzchołek. I to mi się mega podoba. Łorety. Ale tak to jest, jak bez żadnej aklimatyzacji robi się czwórkę w jeden dzień. Ach, można? Można. Ale no, wydolność kocura trzeba mieć. Juhu, jestem na szczycie. Bishorn 4151. Juhu! Pogoda się trochę psuje. Mocniej wieje, pojawiają się chmury tam nad Monterozą. Dlatego muszę cisnąć w dół. Ale jeszcze jedną rzecz muszę zrobić.
Zobaczcie, co się dzieje tutaj na szczycie. Jakie chmury przyszły. No i to wszystko stało się tak w pół godziny, naprawdę. Ja jestem cały czas pod wrażeniem, jak w górach może się szybko pogoda zmienić. Ostatnio miałem też taką przygodę. Zastała nas, mnie i Ole, burza. I byliśmy w samym jej centrum, bo byliśmy na 2100 wysokości, a szczyt miał 2300. Teraz zapierdzielam przez ten lodowiec, biegnę wręcz, żeby po prostu to się znowu nie powtórzyło, bo no tutaj na tej wysokości około czwórki to nie chciałbym spotkać burzy. Jestem już przy schronisku. Jeszcze mam około 3 godziny zejścia na dół. Jestem potwornie zmęczony, ale szczęśliwy, bo wszedłem, bo ostatnio tylko praca, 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 a tak to chociaż coś się fajniejszego zadziało, nie? Jakbym podsumował tą całą wycieczkę i ten cały trip. Jeżeli jesteś aklimatyzacyjnie przygotowany na czwórkę, to nie będzie ta góra stanowiła dla ciebie żadnego problemu. Ale idąc z dołu, no można dostać w dupę, <laughs> bo to jest 2000 ponad 500 przewyższenia w jeden dzień. No to ciężko, ciężko. O, trochę mnie głowa boli od wysokości. Chroniłem się cały czas przed słońcem, więc to nie od słońca, ale wysokość. I pędzę na dół, bo pogoda się naprawdę popsuła. Chmury przyszły. Widać wszystkie szczyty w okolicy jeszcze. To nie jest tak, że te chmury są bardzo nisko. Tylko nie ma już słońca. No i ewidentnie wszystko wskazuje na to, że wieczorem jednak będzie jakaś burza i deszcze, bo tak się po prostu zanosi. No, to by było na tyle w tym vlogu. Dziękuję, że zostaliście do końca. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, to dajcie suba, bo będzie takich o wiele więcej jeszcze. Cześć, strzała, trzymajcie się i do następnego.